Witajcie, czytelnicy! Dzisiaj kolejny dzień czytania książeczek z naszego kalendarza adwentowego. Numerek siedem dzisiaj nam przypada. Jest z nami Weronika ze Szkoły Podstawowej Gminnej w Sieradzu, która nam przeczyta baśń na dzisiaj. Weronika zajrzy, co jest pod numerkiem siedem. Jaki tytuł baśni?
Piernikowy ludzik.
Proszę wyjąć sobie książeczkę. Tak. I poprosimy o przeczytanie tej baśni.
Piernikowy ludzik. Co by tu dziś upiec? Rozmyślała babunia. Wiem, piernikowego ludzika. Zrobiłam mu czekoladowe guziczki. Jeden, dwa, trzy. Dwoje oczu i wesoły uśmiech. Dziadziunio otworzył drzwi i piernikowy ludzik wyskoczył przez nie na zewnątrz. Idę pozwiedzać świat, zawołał na odchodnym. Uciekł dziś od dziadziunia. Nie złapała mnie babunia, nikt mnie nie dogoni. Wracaj, wołała babunia, chcemy cię zjeść. Uciekłem dziś od dziadziunia, nie złapała mnie babunia, nikt mnie nie dogoni. Mu, parsk. Mm, pewnie jesteś pyszniutki, mruknął gospodarz. Zaraz cię zjem. Uciekłem dziś od dziadziunia, nie złapała mnie babunia, nikt mnie nie dogoni. Czekaj, stój, wołali wszyscy, goniąc ludzika. Chcemy cię zjeść. Uciekłem dziś od dziadziunia, nie złapała mnie babunia, nikt mnie nie dogoni. Po pościgu dołączyły dzieci. Piernikowy ludzik wcale się tym nie przejął. Uciekłem dziś od dziadziunia, nie złapała mnie babunia, nikt mnie nie dogoni. Uciekinier dotarł nad rzekę i stanął. Nie umiem pływać, rozpaczał. Nie martw się, mogę cię przewieźć, zaproponował uprzejmie lis. Ludzik wyskoczył więc na lisi ogon i tyle go ludzie widzieli. Uciekłem dziś od dziadziunia, nie złapała mnie babunia, nikt mnie nie dogoni. Wybieram się na zwiedzanie świata, oznajmił ludzik lisowi. Na drugim brzegu rzeki piernikowy ludzik zeskoczył na ziemię. Pięknie, podziękował lisowi i wciąż śpiewając pobiegł dalej. Uciekłem dziś od dziadziunia, nie złapała mnie babunia, nikt mnie nie dogoni.
I tak się skończyła bajka o piernikowym ludziku. Zapraszamy, żeby dzisiaj sobie takiego piernikowego ludzika na przykład upiec albo przeczytać jeszcze inną książeczkę. Dziękujemy Weronice i zapraszamy na jutro.